Witam u kosmetyczki. Dawno się nie widzieliśmy, ale oczywiście byłam na wakacjach. Dobra, co chcesz dzisiaj robić? Pazy? Dobrze. Ale na początku muszę ci pokazać moją prawdziwą twarz. Tak, to jest moja prawdziwa twarz. Dobrze, no to dawaj te rąsie. O Boże, ale brzydkie pazy. Dobrze, no to masz mega wielkie szpony. Na szczęście mam tę perukę, to ona się obetnie, ok? Ale przecież to się nie obcina obcinaczkami? Czy ja tu jestem kosmetyczką, ja dobrze wiem. Dobrze, co robimy z nimi? A chciałabym je pofarbować na przykład kolor taki czerwoniutki, wiesz, taki czerwony, taka wiśnia. Dobrze, to zrobię ci na niebiesko. Tylko zaczekaj, idę po farby. Dobra, mam farby. Ale to są farby do malowania ścian. Cichaj. A właśnie, dzięki, że przypomniałaś. Muszę zanieść mojemu mężowi farby, bo malujemy nasz pokój dziecka. Zbyszek! Dobrze jestem. Coś by jeszcze tutaj chciałaś? Ja chcę jeszcze takie naklejeczki. <laughs> Naklejeczki. Dobrze, a jakie? No takie błyskawice albo serduszka. Dobrze, to ja idę po naklejeczki. Dobrze jestem. Naklejamy. Ale to są przecież naklejki myszki Miki. <laughs> Naklejki myszki Miki. Za te naklejki zapłaciłam całe 10 zł, czyli to nie są zwykłe myszki Miki, to są myszki Miki Pro. Jak myszki Miki Pro? No Pro. Max jeszcze w dodatku. Bo musiałem jeszcze zapłacić za paragon. Za paragon? Co? Dobra, płacisz mi 5 milionów. Jak 5 milionów? Panią coś pogrzało. Nie, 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 nie. Jesteś już mi winna mega dużo. Nie przychodź następnym razem bez hajsu. Wypierda.